Ognista syrenka potrafi zagotować całą wodę w morzu, a zimna potrafi zamrozić nawet wulkan. Brrr. Obejrzyj ich przygody na Lalilu. Zrób ogniste włosy z satynowych wstążek. Potnij je w paski, przypal jedną krawędź i rozplącz drugą. Te kolorowe pasma włosów wyglądają jak płomienie. Przyklej je jedno po drugim, zamieniając je z naturalnymi włosami. Nareszcie jestem zadowolona z mojej fryzury. Teraz zrobię sobie fajny makijaż. Pomaluj jej usta czerwoną pomadką i pomaluj zęby na biało. Nanieś złoty cień zamiast niebieskiego. Dopasuj kolor brwi do włosów. Pomaluj oczy na brązowo. Dodaj brokat i złote piegi. Teraz Fiery aż pali się z radości. Musimy tylko odnowić jej szafę. Zrób jej górę z dwóch muszelek. Przyozdób ją koralikiem. Ogon też zmienimy. Pomalujmy go na czerwono. Pomaluj płetwę w ten sposób. Nanieś klej Elmer's i posyp złotym brokatem. Akrylowy brokat i błyszczące zmywalne tatuaże. To zawsze dobry pomysł. Przyozdób pas pięknymi piórami. Metalowe kółka zamieniają się w złote bransolety. Ściągnij mniejsze kawałki z zawieszki z księżycem. Zawieszka z księżycem zamieniła się w koronę. Nowy look syrenki jest wspaniały. Mówią, że dno oceanu jest zimne i ciemne, ale ja mogę oświetlić nawet najciemniejsze jaskinie i najzimniejsze morskie prądy. Znamy jeszcze jedną tajemniczą syrenkę. Jest zupełnym przeciwieństwem Fiery. Goldie lubi zimną pogodę i niebieski kolor. Jej blond włosom też przyda się zmiana. Fryzjerzy, to robota dla was. Niebieski pisak ci pomoże. Jaki piękny odcień. Przyozdób włosy srebrną koroną z kryształkami. Jedno spojrzenie na Goldie i można zamarznąć. Jej zimne piękno na każdym zrobi wrażenie. Zróbmy torebkę dla ciepłej syrenki. Ściągnij nitki i pętle. Wytnij pasek żółtego papieru piankowego. Przyklej go w ten sposób. Zostaw małą, otwartą część. Przyklej drugi guzik. Przyozdób go perłową muszelką. Wytnij trzy płomienie różnych rozmiarów. Przyklej je do muszelki jeden po drugim. Zrób długą rączkę z cekinowej wstążki. Powinna być na tyle długa, żeby można było nosić ją na ramieniu. Ta torebka jest najlepsza z najlepszych. Arielka pomogła Fiery wybrać dodatki.
Ale nie była w tym zbyt dobra.
Mhm.
Mm, ta jest za jasna. Ta jest okej. Jak myślisz, Fiery? Jest tego samego koloru, co moja bluzka. Nie chcę zrobić na nikim mylnego wrażenia. Jesteś zbyt wybredna. Niech spojrzę. Hmm, to jakaś modowa katastrofa. Torebki są okej, ale nie są w moim stylu. To nie. To nie. To też nie. Hmm, a może ta? Ta ognista muszla jest idealna. Biorę ją. Weź papier piankowy o dwóch różnych kolorach. Odrysuj dwie muszle na niebieskim i wytnij je. Wytnij kawałek niebieskiego papieru piankowego. Przyklej go z boku muszli. Dodaj rączkę z małego kawałka. Łatwo jest mi nosić torebkę w ręce. W ten sposób nigdy jej nie zgubię. Zawsze będę mieć przy sobie pomadkę i kompakt.
Hmm.
Otworzyli nową kafejkę dla syren? Zobaczmy, co mają. Wezmę ten stolik. Dziś szef kuchni poleca niebieskiego homara w algach.
Mm.
Wygląda pysznie. I zjemy sobie lodowe owoce na deser. Zacznę od deseru. Mmm, te lodowe kulki są pyszne. Kelner, pieniądze są na stole. Zjadłam coś i się schłodziłam. Mogę już lecieć. Fiery uwielbia gorącą herbatę. Będziemy potrzebować dwóch nakrętek od butelek po zmywaczu do paznokci i tubki. Przetnij tubkę pod kątem na dzióbek. Pomaluj go złotą farbą akrylową. Wytnij kółko z pomarańczowego papieru piankowego. Przyklej na górze duży guzik z pętlą. Mamy teraz nakrętkę. Odetnij kawałek miedzianego drutu. Zegnij go w podkowę i zamień końce w pętlę. Przyklej rączkę gorącym klejem. Pomaluj czajnik akrylowym brokatem. Obiad podano. Woda jest trochę zimna. To nic, ogrzeję ją ręką. Moje ręce to najlepsze urządzenie do podgrzewania. Świeżo przygotowana woda. Ups, zapomniałam umyć rąk. Zrobię psikusa tej mądrali. Spokojnie, wrzątku. Mam nadzieję, że wystarczy mi czasu. Gotowe! Zobaczymy, czy lubi mrożoną herbatę. Hi, hi, hi. Co to? A, Goldie! Lepiej uważaj. Wiem, że to twoja sprawka. Zdejmij pierścień z nakrętki. Przyklej na końcach małe muszelki. Pomaluj je niebieskim lakierem do paznokci. Pomaluj dużą muszlę na ciemno-niebiesko. Namaluj guzik Play farbą akrylową, dodaj kilka kryształków i przymocuj naklejkę z logo. Musimy teraz podłączyć urządzenia kablami.
Niech przetestuję dźwięk. A, to moja ulubiona piosenka! Ice, Ice Baby. Nie ma nic lepszego niż kąpiel w lodowym basenie słuchając muzyki.
Mm.
Dziewczyny, jestem w niebie! Weź koralik w kształcie łezki. Dodaj jeszcze kilka na szyjkę butelki i nakrętkę. Co jest na tej etykietce? Nie widzę. Wow, to bardzo ostry sos chili. Fiery chyba coś uknuła. Goldie odwróciła wzrok od napoju, czytając gazetę. Hi, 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 smacznego, kochana.
Mm.
A, sos chili! Nawet policzki Goldie zrobiły się czerwone. Odrysuj maskę do spania na niebieskim papierze piankowym. Przyozdobimy ją rybnymi, zmywalnymi tatuażami. Przyciśnij rybki i usuń papierową warstwę. Gotowe! Zrób kontur niebieską farbą akrylową i przymocuj sznurek. Zimna syrenka odpocznie w swoim lodowym pokoju. A maska do spania ochroni ją przed światłem. Nareszcie się wyśpię, a disco światła Fiery nie będą mi przeszkadzać. To był pierwszy raz, gdy Goldie nie obudziło słońce, ale mokry nosek delfina. Kochany, dzień dobry! Wow, czuję się pełna energii, jakbym spała przez tydzień. Goldie przykleja w dzienniku najważniejsze rzeczy. Zszyj arkusze tektury igłą z nitką i przyklej wydrukowane obrazki. To nowe wzory na ogony. Też chcesz nowy? Nie martw się, delfinku. I tak masz już najlepszy. Zrób laptopa. Wytnij cztery prostokąty z czerwonego, brokatowego papieru piankowego. Połącz je dwoma małymi paskami. Przyklej klawiaturę. Przyozdób pokrywę muszelką. Mam nadzieję, że się nie przegrzeje. Fiery i Goldie grają w coś na telefonach.
Hmm.
Tak w ogóle poznałam na lądzie fajnego kolesia.
Hmm.
Świecący w ciemności pierścionek z syrenką to świetny pomysł na nocną lampkę. Pomaluj całość bezbarwnym lakierem i posyp brokatem. Pomaluj muszelkę na niebiesko i dodaj brokat. Wow, świeci! Uwielbiam ten motyw. Goldie wyprowadziła swojego zwierzaka na spacer. Delfin chce zjeść wszystko, co znajdzie na dnie oceanu. Ups, biedak gonił homara i utknął.
Delfinku, gdzie jesteś? Hej! Zobacz, delfin utknął. Wyciągniemy go. Ostrożnie, kolego. Trytoni zwrócili syrence delfina. Była bardzo wdzięczna. Więc zaczęli rozmawiać i wszyscy chyba poznali swoje bratnie dusze. Którą syrenką chciałabyś być? Ognistą czy lodową? Daj nam znać poniżej. Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików od Lalilu.